No siema, poglądamy dzisiaj kolejny expik. Tym razem na tym samym co ostatnio, czyli guardy na Sky dwójce. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja już tu mniej więcej sobie tak pociąłem mniej więcej, żeby to w miarę wyglądało. I teraz jesteśmy w trochę innym składzie, a nawet bardzo innym składzie, bo wcześniej mieliśmy 4 profesje chyba i mieliśmy 20% bonusu, tak mi się wydaje. A tym razem, jak widzicie, mamy łucznika, tam 1200 level około, albo wyżej. Mamy alchemika około 1100. Ja już tutaj mam na tym filmiku 694 bodajże. I mam jeszcze drugiego alchemika koło 700, 800 level. I wojownik nasz koło bliżej 800, 900, bliżej 900. To już tutaj są w miarę duże levele. Mamy dwóch łuczników, dwóch alchemików i wojownika. Na początku już są same problemy się zaczynają, bo kiedyś jeszcze było dużo osób grało na tym w kakelkach. I akurat były takie <clears throat> problemy z serwerem. Jak widzicie, ja próbuję się zalogować, próbuję, próbuję, nie mogę, myślę, potwory mnie zabiją czy coś w tym stylu. A tu nie, wszyscy sobie obtoczyli mnie, w razie jakby coś podeszło, żeby od razu ubili. Alchemicy, wiadomo, dwóch alchemików mają bufki, mogą leczyć jeszcze dodatkowo, więc nawet się nie bałem o to, że sobie padnę. I tak, zresetowaliśmy sobie sesję i sobie obejrzymy, jak to wyglądało. Elfy guardy tutaj dają nam, widzicie, dużo expa, tak bliżej już 70, 80, 90 tysięcy, w zależności od tego, czy to są władcy <clears throat> niebiańskich elfów, czy to są właśnie elfy strażniki. Ale już takie ładne expiki. Teraz dodali właśnie, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, dżiny, które ponad stówkę dają. To są lepsze expy, ale jak już macie tam 700, to czemu by nie skorzystać z tych guardów. Tutaj jakieś też rzadkie przedmiotki, jakiś unikacik czasem chyba może polecieć, tak mi się wydaje. Kiedyś właśnie tutaj siedzieliśmy i wydaje mi się, że jak byliśmy raz, to właśnie jakiś tam unikacik komuś poleciał. Mi niestety nic, poprzednio mi nic nie wypadło, kompletnie nic. Na tym expie mi się wydaje, że już jakiś jeden pierścionek rzadki, niebiański albo dwa wypadły mi. To jest spoko. Czemu by nie? Siedzieć, jak są łupy złota i tak dalej. Tutaj nie było żadnych bonusików odpalonych. I expiliśmy po prostu bez żadnych boostów, bez niczego. Dopiero na sam koniec skoczyło 30% expa, ale to już akurat jak ostatnią klatę robiliśmy i wychodziliśmy, bo akurat graliśmy, mieliśmy tak mniej więcej około półtorej godzinki, bliżej godzinkę 40. Chcieliśmy sobie poekspić, jak wiecie, wzięliśmy sobie bufiki gildyjne, bo kiedyś jeszcze byłem w cyrku i No i buchwy gildijne są na 2 godziny i akurat jak te 2 godziny mijały, licząc czas dojścia, wyjścia i tak dalej, przyszykowania się, to akurat kończyliśmy i akurat wtedy zaczęła się bonanza, a my akurat już się zwijaliśmy stąd. Teraz o wiele szybciej to leci. Nie mamy tego bonusika za profesję, bo mamy tylko 3 profesje, czyli alchemika, łucznika i wojownika. Nie ma żadnego maga ani berserkera, to bonusików żadnych dodatkowych nie ma, ale za to, że mamy takie większe levele, tutaj mamy samych koksów. Teraz jeszcze gra Storywiz z tej drużynki, której tutaj jesteśmy, gra FlexArch i gra Zwieszony. Tarantula już przestał sobie grać, ale właśnie siedziałem z nim na Discordzie sobie i sobie gadaliśmy tak w międzyczasie. Inni nie chcieli za bardzo wchodzić, może dlatego, że to była taka wcześna, albo to była albo bardzo wcześna godzinka, albo to była bardzo późna godzinka. Już nawet nie pamiętam teraz. Wiem, że to <laughs> były takie dni, gdy z Tarantulą wchodziliśmy sobie. Ja wchodzę na grę, wstaję, 4 rano, patrzę, jest on na gierce. I pyta się, dawaj na Discorda. No i posiedzieliśmy, siedzieliśmy. Coś tam poekspiliśmy, poquestowaliśmy. I no i tak, to właśnie wyglądało. Czasem do nich zaglądałem, bo zawsze po nocach siedzieli właśnie zwieszony z Tarantulą razem, a były takie sporadycznie i jeszcze ja do nich zaglądałem, żeby sobie tak po prostu pogadać, poekspić, porobić quesciki i tak dalej, i tak dalej. To byli właśnie takie koksy, że nie patrzyli w ogóle na waste'a, po prostu ładowali sobie troszeczkę kasiory na gierkę i nie martwili się tym, że stracą załóżmy 100 potionów jakichś ulepszonych bardzo, czy 1000. No. Tutaj to w miarę ładnie to leci. Jak widzicie, potwory nadal dużo biją, bo nawet jak dostanę jakiegoś dużego hita, to ponad pół życia stracę. Ale dlatego, że biegam sobie z biegiem, bieg z wiatrem, z tym skillkiem, do tego siedzę cały czas na niewidce, to mam o wiele lepszą przeżywalność. Widzieliście, X był koło, <clears throat> nie wiem, 85, ale to dopiero się rozkręcał. Przed chwilką możecie sobie cofnąć, zatrzymać. Ja tutaj mam akurat, jak dogrywam swój dźwięk, to mam na jakości 360 pikseli, to ledwo co ja to widzę. Tutaj po lewo złotko Storywiz zabił, nie wiem, czy dostał expa. Później ja próbowałem swoje złotko zbić, ale to co się wydarzyło, to zobaczycie później. I właśnie jak macie niewidkę na łuczniku, to macie 10% na unik umiejętności czy fizycznych obrażeń, czy tego i tego. Już nawet nie pamiętam, dawno łucznikiem nie grałem, ale wiem, że daje 10% na unik. Ale czy to jest unik i magicznych umiejętności, i fizycznych, czy tylko magicznych albo fizycznych, to już tego teraz nie pamiętam, ale dobrze używać sobie tego skillka, bo zawsze na 3 minutki, albo teraz może już dodali skilla na 6 minut jest, więc nie trzeba go często używać, a jest bardzo pomocny. Do tego jak macie, nie, jak ekspicie solo, to wystarczają wam te skille, co macie 10% na dodge'a na 10 minut i 10% na dodge'a na fizykę, i drugi skill 10% dodge'a na magię, ale jak mamy alchemika w drużynie albo buffy gilijne, to nie patrzymy w ogóle na manę i cały czas używamy bieg z wiatrem co 5 sekund. Solo expiąc to mogło być jakieś problemy. <clears throat> O, levelek się wbił, widzicie? Ja tu nawet tak mam jakoś, że nawet nie widzę, co to za level wbił. Ale fajnie, fajnie wyszło finalnie, bo akurat bardzo siedzieliśmy tutaj właśnie godzinkę 40, tak bliżej 2 godzin i no i przyjemne, przyjemne expiki. Jak na tamte czasy, to lepszych wydaje mi się, że nie było expów. Później dodali Saint Mary, tam na nekromantach też tam spoko leciało, ale tutaj właśnie było chyba jedne z lepszych expów kiedyś. Nie wydaje mi się, żeby coś było, na czym dałoby się radę więcej wyciągnąć, tak mi się wydaje. Chociaż może i było, kij wie, teraz już nawet nie pamiętam tego. No i expik właśnie bliżej 85 cały czas się trzyma. Wcześniej mieliśmy w poprzednim odcinku 70, ale to mieliśmy mniejsze levele, ale mieliśmy bonus od profesji. Tutaj nie mamy bonusu od profesji, ale exp mamy 85. Później finalnie wyjdzie nam około 90 milionów na godzinę. Expiliśmy godzinę 40 i zobaczycie sobie, jak to wyglądało. 85 chyba było, czy 83? Nawet nie pamiętam. Nie zauważyłem, bo <laughs> mówię, 360 pikseli sobie nagrywam, bo akurat jakbym chciał sobie najpierw nagrać filmik, co ma 720 pikseli, to bym musiał czekać godzinę, aż się zapisze. Później do tego dograć dźwięk, później znowu zapisać z dźwiękiem. To trochę za dużo czasu by było poświęcone na nagrywanie tego filmu, a akurat on ma 20 minutek trwa, troszeczkę dłużej, 10 minut poprzedni był, ten ma 20 minut, bo wcześniej siedzieliśmy 20 minut, a teraz siedzieliśmy 2 godziny. I właśnie widzicie, jak tu ładne teraz kółeczka. Tutaj już było w miarę, już wiedzieliśmy, jak tu latać. Oni już tutaj latali dużo razy wcześniej, ja tu bardziej się trzymałem tak trochę z tyłu. Widzicie, podchodziłem, odchodziłem, biegałem lewo, prawo, lewo, prawo, żeby w razie czego, jakbym się zagapił, jakbym zobaczył, że potwory do mnie idą, żebym w tym mógł mieć czas na reakcję, żeby uciec od tych potworów. Właśnie łucznikiem powinno się tak grać, że Jeśli nie macie jakiegoś dużego levela i ani takiego kozak EQ, tak jak widzicie, najlepiej sobie biegać. Widzicie, podchodzi, biegnie do was jeden potwór, od razu uciekacie. Biegnie do was 2, 3, już macie czas na reakcję, żeby zareagować, żeby uciec od tych potworów. Story Wiz tutaj siedzi, on to stoi w miejscu, bo miał tutaj 1300 level, to <laughs> chcąc, nie chcąc, potworki mało, mało co mu robiły. Tak dużo je bił, tak szybko spadały, tak one mało biły, że nie musiał się w ogóle niczym przejmować. No i co? No i my ekspimy, mija 10 minutek i... No i co? Przerwa. <laughs> Siku. Siku, siku, siku. Nie ma siku. Trzeba ekspić. No ale niestety, potrzeba wyższa. Trzeba czasem zrobić sobie przerwę. Robimy chwileczkę przerwy. Ja tu sobie trochę rafinowałem złoto, bo wiecie, w każdej chwili mogło to być... Może być, mogę żyć, mogę mieć full HP, a tu dwa hitki od jakichś potworów, które gdzieś się zagapie, to mogą się zakończyć śmiercią. No i wbiliśmy, ile tu było? 65 milionów expo na godzinę? To chyba nie ma tragedii. 95 pokazuje staremu, 95 milionów na godzinę, 90 ma flex, 90 normalnie jest. Ja 85 zwieszony mówi, bez złotego, bo właśnie Story Wiz od czasu do czasu mógł sobie tak pozwolić, że załóżmy 3 potworki jego biją i akurat jednym z nich jest złoty, to może z tymi trzema sobie odejść na bok. Ale ja sobie właśnie akurat nie wbijałem złotych. Później próbowałem jakiegoś jednego sobie wyhaczyć, bo myślałem, że akurat był taki samopasem sobie latał, ale ten nawet samopas musiał być trafiony przez jakiegoś gostka któregoś z nich. Teraz będziemy mogli sobie zobaczyć, jak to wyglądało, bo już nawet nie pamiętam, jak to było. Wiem, że bawiłem się z nim, biegałem, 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 aż w końcu wyszło, <laughs> że w ogóle expa nie dostałem. Dobra. Ile tu mówią? 140 na bonanzie mają? No to ładne expy wyciągają. 160? 160 napisali? Muszę później obejrzeć, jak już zrobię go w jakiejś większej 720 pikseli albo jeszcze lepszym jakości i dopiero wtedy zobaczę, co oni tutaj dokładnie pisali, bo ja to nawet nie widzę tego czatu. Widzę tak mniej więcej pikselowane to wszystko. Ale tu albo napisali, że już tu załóżmy XP na bonanzie mieli 140, albo 160 tu było napisane. Tego już nie doczytam sobie. Ale jakby teraz, zobaczcie, nawet wziąć sobie teamek 5 różnych profesji, 5 różnych profesji wziąć, tysięcznych leveli, to nawet porównywanie z dżinami mogłoby być. Bo na dżinach koło 200, 150, 200 to ludzie tam wyciągają. A jak tutaj oni na tych niższych levelach, my na tych niższych levelach 90 wyciągamy, czy tam nawet jakby była bonanza, to by było ponad stówkę.
To ładnie można byłoby poekspić nawet tutaj. Dobra. No i tak to właśnie wygląda. Przerwa na siku zrobiona. Ludzie już gotowi do gierkowania sobie dalej. Bufy gildijne trzeba wykorzystywać, jeśli macie dostęp, bo bardzo są przydatne. Macie, załóżmy, buff alchemika, 3000 życia, do tego możecie sobie mistyczne buty dorzucić 200, możecie wróżkę sobie dorzucić, co daje 600 dodatkowe, buffy gildijne, co dają kolejne 600 czy tam 800. No i macie bardzo dużą regenerację many i HP i w zasadzie nawet jak potworki was zbiją, załóżmy 5000 życia na raz, to możecie to 5000 życia w sekundę odnowić sobie. No i co? I zobaczcie. Zaraz będzie moja walka. Tutaj ze złotym. O!
Oj, wbiłem złotego. Dobra.
Taka walka, walka. Ale widziałem już na początku. Teraz jak to patrzę, to Story Wiz właśnie uderzył obszarówką w niego. No ja się tak bawię, kręcę się, kręcę. No i nie dostałem ekstra.
<laughs> Chciałem złotego zbić, ale ktoś go uderzył. <laughs> Myślałem, że już pierwszego będę mieć złotego. Bo tak patrzy na mnie i idzie, uderzyłem przypadek, wszyscy opuściliście mnie. Dobra, biję go. Jak i tak, ale mniejsza z nim.
Mniejsza z nim. No, tak właśnie to wygląda. Jeszcze nie jestem takim koksem, żebym załóżmy pierwszy wybiegał do przodu. Widzę złotego, od razu uciekam z nim na bok. Po prostu trzymam się z tyłu i co tam dla mnie by skapnęło, to chciałem sobie to wykorzystać. Ale niestety ta kapka była troszeczkę zepsuta, bo no wiecie, pierwszy hicik właśnie weszedł, ale Story biegł pierwszy od razu i uderzył właśnie, nie może nie uderzył ze strzałki, ale uderzył właśnie obszarowego skillka łucznikowego. Tak jak mogliście sobie zobaczyć na początku. No i XP lecą przyjemnie. Teraz nie wiem, jakie tu levelki mamy. Już na takich levelkach to jak widzieliście w poprzednim filmiku, cały czas świecił się ktoś. Czy to nasz ostry się świecił, nasz wojownik, czy to się świecił właśnie Envelo, czy ja się świeciłem, wszyscy się świecili. Jak jakieś choinka, czerwona, zielona, czerwona, zielona, czerwona, zielona. Cały czas takie sytuacje były, a już tutaj na wyższych levelach takich sytuacji właśnie bardziej nie ma. Zwieszony ma ponad 800 level. Tutaj Tarantula tak samo. Story ma 1300, Flex ma 1100. To teraz to kozak levele, co?
Teraz to mają o wiele większe levele, ale nawet na tamte czasy ich levele to przecież wiadomo, Storywiz to był i jest chyba top 1 łucznikiem z większości serwerów. Nie wiem, czy na jakimkolwiek serwerze jest jakiś wyższy, większy łucznik od niego. Ale może i nie, bo łucznik to taka profesja, że no dobra jest do solo walk, dobra do PvP w miarę, bo dużo bije w jeden cel, ale no trochę kosztowna, jeśli chce się expić na jakichś dobrych expach, bo tą przeżywalność nie masz takiej dużej. Berserkerem to wiadomo, jest spoko, bo masz duże leczenie, masz większą odporność, odporność na magię, odporność na fizykę, więcej życia, a łucznikiem to musisz bardziej tak, no pojedyncze jakieś elitki bić, od jednych elitek biegać do drugich elitek i w zasadzie dlatego, że ja wolałem sobie jakiś solo sobie expić, to wybrałem sobie właśnie teraz Berserkera. A łucznik to jest, no spoko, jak macie jakąś drużynkę, łucznik zawsze się przyda, bo no dużo łuczników nie ma, a jest łucznik właśnie dobry, dlatego że daje ekstra, ekstra, ekstra profesję, bonusiki dla teamku. No i właśnie teraz, my tu już się zbliżamy do końca. Tu niestety Bonanza wyskoczyła. Czas zacząć Bonanzę, 30% expa, ale to by było teraz, teraz by był jaki kozak expy. Jakbyśmy tak mniej więcej, załóżmy, mamy 90 milionów expa na godzinę. To załóżmy, zaokrąglimy do stówki. 30% więcej, to macie 130 milionów expa. No ale nie ma tej stówki, to załóżmy 125 milionów expa. Niech będzie. Czyli jakbyśmy expili tutaj na Bonanzie z samymi 30% expa, to byśmy mieli koło 120, 120, 125 milionów expa na godzinę. Do tego jakbyśmy mieli 5 różnych profesji, to by było jeszcze więcej. Jakbyśmy mieli bestiariuszu i nabite je, te potwory na trzecim poziomie, to by było jeszcze więcej, więc expy to 100, 120 to jest bardzo łatwo wykonalne. Do tego dorzucić jakoś 10 mocy, wszystko szybciej spływa. Kozak expy można byłoby robić, ale my już tutaj nie ekspiliśmy. Tutaj nasz czas expa już w miarę się kończył i wybijamy z tej miejscówki. Czas po prostu się zbierać. Ile też można expić? 2 godzinki, czy tam półtorej godzinki. To jest bardzo, bardzo długi okres czasu, żeby sobie expić, bo już później się nudzi, już się nie chce wchodzić na gierkę, a nie ma sensu tak przeciągać, jak i tak jutro też jest dzień, jak to się mówi. Nie ma co w jeden dzień sobie siedzieć, siedzieć, siedzieć i się zmuszać do grania, jak można sobie wejść dzisiaj na godzinkę, jutro na godzinkę i mieć przyjemność z tego grania w jakąś gierkę.
Dobra, no i co? My wybijamy do wyjścia, tutaj potworków jeszcze kilka dobijamy. No i co? I będę się z wami żegnał zaraz. Zobaczycie, aby jeszcze na sam koniec. Jakie tu expy wyszły, dobry expik, dzięki, dzięki. I fajnie to wyszło. No też podziękowałem, bo no, że mnie wzięli, nie mieli innych profesji, to akurat ja się przyszedłem i bardzo przyjemnie wyszło. Jak widzicie, prawie 150 milionów expa zarobione. Tutaj stoimy chwilkę ponad 90 milionów expa na godzinę pokazuje. Godzinkę 40 sesja. Licząc z tą przerwą, zapewne byłby większy exp na godzinę, jakbyśmy to kilku 5 minut przerwy sobie nie zrobili. I temków tu może jakieś dużo nie wyleciało, ale jest jeden pierścionek niebiański. No i chyba spoko wyszło, co? Co sądzicie? Powiedzcie w komentarzach.